All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Wpłacając minimum 8,40 na CSGO Skinsa z kodem Lamianekk możecie zgarnąć jedną z 5 kos, które właśnie wyświetlają Wam się na ekranie. Kosy otrzymacie jako gratis do doładowania, a więc po zakończeniu transakcji, jeżeli ją zgarniecie, otrzymacie na ekranie komunikat: gratulacje, wygrałeś skina za doładowanie z kodem Lamianekk. Powodzenia wszystkim wpłacającym, a teraz zapraszam na film. A więc siemaneczko, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lamianekk, a witajcie w kolejnym materiale na moim kanale. W dniu dzisiejszym, jak widać, znajdujemy się na CSGO Skinsie. Ja na sam start przypomnę Wam, że wchodząc z pierwszej linki w opisie otrzymujecie 2,10 oraz 10% bonusu do doładowania. W dniu dzisiejszym przechodzimy sobie do odbierania wiaderek ze złotem. Weźmiemy sobie tak około, no nie wiem, 15 tysięcy, czyli po 15 zł będziemy sobie odbierać. Jeszcze nie sprzedałem skinów za poprzedni materiał, także będziemy mogli sobie zaraz je tutaj też sprzedać i zrobimy sobie jakiegoś case battle'a. A w tym momencie może zwiększymy sobie troszkę, co na 22 tysiące, 27. Zobaczmy sobie, 29, 21, no weź tam 7 dyszek było. Jeszcze coś tutaj sobie możemy zrobić. No i dobra, za fulla sobie klikniemy. No i nic specjalnego nie trafiliśmy na baryłkach ze złotem, także strasznie lipa, straszna lipa. Lecimy sobie dalej. No ale to trzeba najpierw sprzedać wszystko. No idziemy sobie na case battle, no bo nie będziemy tutaj przedłużać. Dobra, lecimy sobie z tym case battlem. Tak szczerze, totalnie nie wiem, co ja sobie mogę dodać. Może zrobimy sobie takiego eventowego battla, ponieważ nie robiłem sobie podczas ogólnego odcineczka. To może zrobimy sobie teraz po 3 skrzyneczki każde. Także poczekajcie, każdą, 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 dosłownie każdą. Tutaj będzie short fuse case. Po 3 sobie dodamy, później może po czwarte jeszcze dodamy. Tutaj będzie Ore Hauler i jeszcze najtańsza Miner Case, także cyk. No dobra, dodamy sobie po jeszcze jednej, żeby to były emocje. No i to sobie dodamy. Może dać. Aha, dobra, bo jest. Dobra, co ja zrobiłem teraz? No, ja tak nie myślę ostatnio na tych odcinkach, że masakra. Dobra, oby to nam teraz siadło.
Bo jak nie siądzie, to będzie straszna lipa. I no, nie zarobimy sobie nic w tym odcineczku. 29 tysięcy mamy. No to będzie niestety za mało, żeby iść jutro na handlarza, także będzie czas sobie dofarmić troszkę. No ale na razie skupmy się na tym pojedynku. No i zobaczmy sobie, co uda nam się tutaj ciekawego wyrzeźbić, wydropić. Oby oczywiście jak najlepiej. Teraz zaczyna się tak naprawdę prawdziwa zabawa na trybie Yester Mode. No i zaczęła się. Zaczęła się od Bajoneta Gamma Dopplera Emeralda dla bota Adiego. No i tak szczerze, jeżeli teraz nie poleci, to już jest pograne. No i już wiemy, jak się zakończy ten film. Chociaż nie, jest tam jeszcze jedna skrzyneczka. Jeszcze jedną tam dodałem taką, dobra. Także jeszcze jedna chwilkę nadziei będzie, ale to i tak nie będzie za dużo tej nadziei. No cóż, no, raz się przegrywa, raz się przegrywa, jak to mówi się. Zobaczmy sobie, co tam ciekawego jeszcze nam wyleci. 27 tysięcy. My nie mamy nawet 10 nikt, także ciężko będzie. My problem mamy połowę tego, co on ma zrobić w trzech razem, a co dopiero go dogonić. Ale no poczekamy sobie na tą Motor Loada Case'a, bo tam jest jeszcze jeden dodany. O, właśnie o tym case'ie tutaj mówię. No i jakby tak faktycznie zaskoczył ten bajonecik Gamma Doppler z nienacka, no to by było coś pięknego, coś niesamowitego. Ale czy tak się wydarzy? No musimy poczekać jeszcze trzy skrzyneczki i wtedy będziemy mieć stuprocentową pewność. Gold Tufik w Star Traku, Minimal Wear. To okej, tutaj oko Horusa, ale w słabym stanie i czy będzie cień nadziei? No niestety nie będzie cienia nadziei. Także ja się z Wami powolutku już mogę żegnać w tym materiale. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Przypominam, żebyście wpadali sobie z pierwszym linki w opisie. No dostajecie 2,10 oraz 10% bonusu na start. Życzę miłego dzionka. No i do usłyszenia w jutrzejszym filmie. Siemaneczko!